Czy wiecie, że przed wprowadzeniem ustawy nakazującej starzenie, dojrzewanie whisky w dębowych beczkach była ona zupełnie biała? Nie miała jeszcze nic wspólnego wtedy z tą taką, jak znamy ją dzisiaj. Podatek, który nałożono na producentów whisky, spowodował, że nie wszyscy chcieli go od razu płacić. W związku z tym często, kiedy dowiadywali się, że do okolic, w których destylowali swoje produkty, zbliżali się komornicy podatkowi, przelewali je do beczek, pakowali na konie czy osiołki, uciekali gdzieś daleko w góry, często porzucając je w lasach, jaskiniach. I po kilku miesiącach, kiedy powracali do swoich domostw, odnajdywali te beczki, ale też nie od razu. Ale kiedy w końcu udało im się odnaleźć beczkę z whisky, po wylaniu z niej swojej whisky okazało się, że whisky nabrała cudownego koloru, zapachu i smaku.